Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku wam pokażę, yy, co mam do sprzedania aktualnie, bo mam do sprzedania yy, trochę tego, a jeszcze wam pokażę, powiem, w jakie chcę iść rasy, ale to pod koniec odcinka. No więc przejdźmy sobie do, do hodowli. No więc właśnie mam do sprzedania samca nowozelandzkiego białego. Yy, no nie chcę na razie tych królików, samiec tak jest bez RODO, więc mi jest niepotrzebny, ja chcę tylko z RODO. Samiec wiedeński niebieski, no ma trochę syf w klatce. Będę mu sprzątać teraz yy, po odcinku. I co? Yy, samiec też jest do sprzedania, będzie nowa krew w hodowli, mam nadzieję. Widać, że samiec ma trochę wylinkę teraz. Wszędzie jest sierść. I co? Samiec jest ładny, ale idę do sprzedania. I co? To tyle. Tu jest samiec e, wiedeński biały. On na razie zostaje w hodowli. I co wam w wcześniejszym odcinku powiedziałem, że e, samiec jest z hodowli P sześćdziesiąt. E, się pomyliłem, bo to jest e, z jakiego miesiąca się urodził, on jest akurat z czerwca chyba. No więc tyle. E, samiec, e, pomówiłem, że z hodowli P sześćdziesiąt, on jest e, z hodowli, wam mówię, dziewięćdziesiąt jeden B jeden. Więc to jest hodowla. Więc to tutaj tyle. Tu jest świnka, że on jest tak jak był. Nie wiem, go też raz raczej sprzedam, bo nie chcę go. Tu jest samica, ona jest zakocona i powinna się dwudziestego czwartego jakoś okocić. Ale to dokładnie nie wiem, bo nie pamiętam. Tu Unii tyle. Mm, też ma trochę syf w klatce, będę je sprzątać po odcinku, tak jak wszystkim. Mm, co? Tu jest samiec młody, on też raczej pójdzie do sprzedania. Może jeszcze go tam przetrzymam trochę, ale do sprzedania pójdzie on. I co? Tyle tutaj. Y, tutaj jest karzełek. Y, on na razie zostaje. Później raczej go się pozbędę, sprzedam. Chyba że zrobię klatkę, to zostanie. I nie pamiętam, czy na w ostatnim odcinku wam mówiłem, że sprzedałem samicę W N z młodymi. To jej nie ma. Yy, klatka jest, tutaj jest samica W B. Więc tutaj tyle. I co?
Tutaj tyle, no i co? Teraz wam powiem, w jakie jesteś rasy. Widać, odcinek jest krótki. No i w rasy tej tak jest wiedeńskie, we wiedeńskie niebieskie i wiedeńskie białe. Może kiedyś dojdą, dojdzie duża rasa królików. Bo mi się bardzo spodobała, ale to wam powiem w przyszłych odcinkach. Na razie nie chcę mówić, a co? No to to tyle. Te gołębie tak jak były, nic się nie zmieniło, więc nie będę pokazywać. I co? Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym. Na razie i cześć.